Premier League is back! Wow! Siemanko, moi kochani, tutaj irytujący koleś z kanału Turystyka Stadionowa, pół żartem, pół serio. E, czytałem ostatnio wasze komentarze pod ekstraturami, e, które bardzo wam za to dziękuję, poszły po prostu wspaniale i świetnie, że ta seria ma taki odbiór. Dziękuję wam też za komentarze, które były pozytywne, które były negatywne. Ja sam siebie czasami irytuję i naprawdę fajnie, żebyście te komentarze po prostu zostawiali, to napędza kanał. Słuchajcie, możecie mnie lubić lub nie, ale ja i tak będę robił swoje, bo jak zakładałem ten kanał Turystyka Stadionowa, no to po prostu chciałem się dzielić z ludźmi tym, co najbardziej kocham, czyli futbolem i podróżami. Także tak łatwo się mnie nie pozbędziecie, kochani. Zapraszam Was na kolejny odcinek, który nagrywamy w Liverpoolu, bo to tutaj dzisiaj rusza najlepsza liga świata, czyli Premier League. W dzisiejszym vlogu jest ze mną mój imiennik Olo, Olo, e, mój ziomek z L F C Supporters Trójmiasto, my kibicujemy Liverpoolowi. No Olek, dzisiaj go poznaliście, ja już wiecie, że kibicuję właśnie The Reds. E, no i Olku, jakie, powiedz mi, przewidywania na dzisiaj, na ten sezon, jak się czujemy?
Czułem się bardzo świetnie. Mam nadzieję, że to będzie bardzo dobry rozpoczęcie sezonu Premier League. No i naliczę na dobry futbol, to najważniejsze.
Dokładnie, no bo na Anfield atmosferka zawsze, zawsze fajna, zawsze przednia. E, to nie jest to, co u nas, wiecie, u nas to jest jednak hardcore, ale jest taki, wiecie, swoisty klimat Anfield Road, który jest po prostu stadionem legendą. No i tak to, kochani, także my dzisiaj we dwójkę i jedziemy z tym dla was. My czekamy na taksówkę, no bo jesteśmy przecież rozrzutni. Ehm, I tak sobie ją po prostu zamówiliśmy. E, natomiast e, plecaczek, jak widać, cygański klapeczki na wierzchu, cygar dla Kasi, o której niedługo w tym materiale. Doktorek Peperek, w środku cały tobuł. Można jechać do Liverpoolu z bagażem podręcznym i wziąć ze sobą dosłownie wszystko? Oczywiście, że można. W ogóle większość miejsc na świecie można jechać z takim bagażem. Także ogólnie em, ci, co mają umiejętność dobrego pakowania takich właśnie podręcznych pakunków, no to mają dobrze. Pozdrawiam. Odebrał nasz ziomek i jedziemy do Kasi i do Pawła. Dzisiaj u Pawła i Kasi jest też z nami Fifi. E, Fifi na wszystkich nagraniach, na których się znajduje, musi mieć gumeczkę, bo bez gumeczki e, nagrania są nielegalne, także tak to wygląda. E, kiedy ostatnio nagrywałem wrzutkę z Fifi na filmik, to Paweł mi odpisał, że muszę natychmiast usunąć filmik. Także dzisiaj pełnoprawnie, w całej okazałości Fifi. Przy okazji ciekawostka marketingowa, kontynuujemy współpracę z firmą Betclic. Po udanych nagrywkach w Pruszkowie zostaliśmy do, zaproszeni do e, kolejnych nagrywek, tym razem na Wyspach, bo wiedzieli, że jedziemy do Liverpoolu i do Birmingham. I mamy takie zadanie, słuchajcie, żeby napisać na kartkach e, jakieś takie dość trudne dla obcokrajowców, chociażby nazwiska, imiona zawodników z Betclic pierwszej ligi. Możemy też użyć klubów albo na przykład e, imion e, i nazwisk trenerów. I na pierwszy strzał leci Szymon Kądziołka ze Stali Rzeszów. Zobaczymy, jak sobie poradzą z tym Brytyjczycy. Dzisiaj e, zmienimy trochę schemat, nie będziemy testowali jedzenia na mieście.
Testujemy zupę mamusi, pomidorówka wjechała. Pokaż tutaj, nie ten, nie krępuj się z bliska. Naprawdę sowita szłycha stoi, słuchajcie. Słuchajcie, ja już wiem, jak ona smakuje. Serek jeszcze wszedł do środka. Lekko się rozpuścił, nie ma to jak u mamy, tak? Church Street, Liverpool, prawdopodobnie najbardziej znany deptak w tym mieście. My oczekujemy na mecz, pokazujemy wam też to trochę miasto, dzisiaj typowo spontanicznie. Tak naprawdę co mi wpadło do głowy, to mogę pokazać. Jakiś ziomek się do nas podłączył, nie wiem, o co mu chodziło, no ale cóż, e, może ma parcie na szkło, tak jak ja, no nie? E, kochani, w tym odcinku generalnie też przerabiamy trochę w żart e, to, co wy nam piszecie i w ogóle taka interakcja z widzami. Premier League is back, tyle mogę powiedzieć. Bardzo się cieszę, że tu jestem. To mój czwarty mecz, e, jeśli chodzi o Liverpool, czyli mój ukochany klub w przeciągu półtorej roku, także naprawdę jest to zawsze zaszczyt i przywilej. No i doborowe towarzystwo dzisiaj. Widzimy się w następnych miejscówkach. No i tutaj właśnie Church Street jeszcze raz, no i widoczna z niej Radio City Tower, absolutnie musowy punkt w tym mieście. Zresztą widać go prawdopodobnie z każdego miejsca. W ogóle ostatnio nadużywam słowa absolutnie, ale, ale on po prostu jest absolutnie konieczny do odwiedzenia. Liverpool też zmienił sponsora od pierwszego sierpnia. Oficjalnym sponsorem e, klubu właśnie z Anfield jest e, Adidas, czyli powrót do korzeni. Mi się fajnie kojarzą te long sleeve'y, którego ja mam na sobie z erą Fernando Torresa i Stevena Gerrarda jeszcze. Co prawda era bez trofeów ważnych, ale miała ona swój taki, no miała tą aurę, o tak to powiem. E, natomiast no powiem szczerze, że zamówiłem dzień po premierze na L F C Store. Normalnie sto trzydzieści funtów, to jest dużo, to jest dużo. Ale teraz ceny tych koszulek klubowych, piłkarskich, no są po prostu. E, mi się udało, ze względu na to, że mam membera, za sto siedemnaście funtów taką złapać, no ale słuchajcie, no ja nie zastanawiałem się, jak ją zobaczyłem, tak wam powiem. Mimo że ogólnie moją ulubioną firmą jest Nike. Wpadliśmy do oficjalnego sklepu Liverpoolu, jednego z wielu tak naprawdę w tym mieście. Ogólnie powiem tak, mimo że wolę Nike'a, to uważam, że Adidas dowiózł po prostu nieprawdopodobnie. No zobaczcie te kapotki na przykład. Ta tutaj beżowa jest top. E, czekam bardzo na strój numer trzy, ten taki zielonkawy, co był w Leaked e, Photos, jakby tam na, no, na tych stronach, gdzie są te, wiecie, przecieki koszulek. No i myślę, że może być jeszcze większym kozakiem od tych dwóch. E, no ja na razie w taką sobie domóweczkę wjechałem przez neta. Olo teraz powija. Co powijasz, Mordko? Wyjazdóweczkę, e, Match Edition, także o co, no, jedziemy. Ja tak się przechadzając, Olo już wybrał, no powiem szczerze, że celuję w tą kurteczkę, ale zamówię ją przez neta, ponieważ po prostu nie mam gdzie jej zabrać, a na stadionie Liverpoolu, jak na większości stadionów w Anglii, jest no backpack zone, czyli nie wniesiecie jej na przykład w plecaku, więc może to być dość problematyczne, żeby ją nosić, no ale nie ukrywajmy, kochani, że jest, no zresztą, tak jak to wspominałem, każdy ma swój gust, ale dla mnie jest cudowna. Biorę jednak tutaj, będzie z głowy, założę na siebie albo sobie przez pas przywiążę.
Jak zamawiałem ten long sleeve, to ja oczywiście jak zwykle jestem w gorącej wodzie kąpany, jakbym karpia na Wigilię złapał i był za osiem funtów dodany ten złoty badge Premier League, ale jest tutaj, więc zaraz e, ikona ulaństwa turystyki stadionowej się rozbiera i przedstawię wam, jak nie wyglądać w wakacje, ale badge'a będę miał za osiem funtów, więc myślę, że worth it. Mm-hmm. Yeah, for sure. Yeah. And is it possible to print this uh, golden badge on my own? On my own jersey, uh, this long sleeve? But I didn't buy it here. Okay, that's fine. Chodźcie na siłownię, zdrowo jedzcie, bo u mnie to akurat ostatnio wiele do życzenia pozostawia. Pozdrawiam sportowców i ulańców też, pozdro. Moi drodzy, no osiemdziesiąt pięć funtów, do tego jeszcze, to też warto pochwalić, dałem koszulkę, którą zamówiłem właśnie wcześniej na L F C Store, tylko online i można sobie na luzie dodrukować badge'a osiem funtów, także będę miał tego golden badge'a, który jakby symbolizuje to, że Liverpool wygrał w zeszłym sezonie Premier League. Wszyscy zadowoleni. Kochani, Betclic, tak jak wcześniej wspominałem, wyznaczył nam zadanie, żeby zrobić taki motyw z tymi nazwiskami. Tamta scena już jakby widzieliście ją, natomiast tutaj e, piszę teraz małym markerem, bo tamten się po prostu wypisał. Szymon Kądziołka na pierwszy ogień. No i Szymon wędruje tutaj. Ja to jestem w ogóle taki bez talentu, jeśli chodzi o te kwestie plastyczne. Kądziołka. No tak to musi po prostu być.
Trudniejszy case, Bartosz Piączka z Górnika Łęczna.
Trochę pogrzebaliśmy, żeby było, no, żeby ten level jakby trudności był taki troszeczkę, wiecie, no, żeby to nie było na łatwiznę. I pod Anfield, na które zaraz zmierzamy, bo tam jeszcze troszeczkę mamy, na ostatni rzut pada klub, a mianowicie Puszcza Niepołomice, ale piszę Olo, bo ja to takie hieroglify stawiam, że na trzy próby pisałem to pierwsze nazwisko i imię, więc jakby uwierzcie mi, że Szymon Kądziołka sprawił mi wiele problemów, żeby to zmieścić na kartce cztery w poprzek. No, nie wszyscy muszą być uzdolnieni plastycznie. Pisz, pisz, Puszcza Niepołomice. Ja w tym vlogu nie będę się skupiał jakoś za bardzo na mieście. Ten, kto oglądał już od jakiegoś czasu, to, to jest trzeci vlog z Liverpoolu. Raz Boxing Day, który w ogóle do tej pory ma najwięcej wyświetleń na kanale, za co bardzo dzięki. No i derby Merseyside, które były w kwietniu. E, natomiast no dzisiaj e, z meczu też tam wam damy przebitki, pokażemy coś pod stadionem, ale nie ukrywam, słuchajcie, że ja, i to, jest, to nie są żarty, odkąd ten kanał lata, to ani razu nie byłem na meczu, żeby go po prostu obejrzeć, a dzisiaj nie ukrywam, że chcę sobie trochę poczerpać z tego. Liverpool, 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 dokładnie. We are swimming on the same boat, my man. I tak to wygląda, jest match day, zaczynamy Premier League. Ciary. Chyba nic bardziej brytyjskiego niż taki double decker bus, czyli piętrowy autobus i taki właśnie udajemy się pod stadion. Dojechaliśmy, jesteśmy pod Anfield.
Nic dodać, nic ująć. Dla mnie po raz kolejny spełnienie marzeń, bo każda kolejna wbitka tutaj to jest po prostu coś, co ja zawsze chciałem w życiu robić, po prostu bywać jak najczęściej w tym miejscu. Kiedyś, jak będzie mi dane, to chciałbym sobie tutaj też na Anfield, bo tak się nazywa ta poddzielnica, kupić po prostu chałupę, żeby mi była i żeby mógł tu sobie przyjeżdżać regularnie do siebie po prostu. No i nie ukrywam, że w moim serduszku zawsze będzie to też mój drugi dom. No i co, no słuchajcie, match day, Premier League Opener, Picobello. Muszę o tym wspomnieć, no bo niestety jest to dość niedawna sprawa. Wszyscy, którzy się interesują futbolem, wiedzą, o co chodzi. Miejsce poświęcone tragicznie zmarłemu Diogo Jocie, no powiem tak, e, no, tragiczna historia i bardzo smutny obrazek. No cóż, no taką porszencją to by się mógł pobujać e, autorską Liverpoolu, The Kop. E, tam gdzieś siedzimy, trybuna, której nikomu nie trzeba przedstawiać, kto się szanuje w świecie piłki nożnej. Czuć ten, to wewnętrzne ciepełko na sercu, naprawdę. Duma, e, zaszczyt, e, przywilej. Ja tego inaczej nie nazwę. Czwarty mój mecz w przeciągu półtorej roku na Anfield. E, niech ten zegar tyka, niech ta chwila trwa. Trochę płacz. Wzrusza mnie to. Łazimy sobie klimat brytyjskich pubów, jedyny w swoim rodzaju. Za moment będziemy zadawać pytania e, o tych piłkarzy i o klub Puszcza Niepołomice, jakby właśnie kibice Liverpoolu z zagranicy to wypowiedzieli. W tym legendarnym dla piłki nożnej miejscu e, działamy sobie z Betclickiem. No i wytypowaliśmy, tak jak wcześniej już tam wspominałem, na ławeczkach pisaliśmy Puszcza Niepołomice, Szymon Kądziołka Stal Rzeszów i Bartosz Śpiączka Górnik Łęczna. E, tych dwóch zawodników i jeden klub. E, właśnie mamy dzisiaj tutaj e, w planach przedstawić przypadkowym kibicom, no i zobaczymy, jak sobie z tym poradzą. Jake is with us, Liverpool supporter. Nice to meet you, Jake.
Nice to meet you.
Uh, for the first shot, the Polish club, and try to spell it.
Say it or spell it.
Just say it.
Puszka. Niepotomice? Push, Puszka Niepotomice?
Uh, in Polish, it's Puszcza Niepołomice. But nice try, nice try. <laughs> And uh, right now, two players. Let's start from this one.
Are they, are they Polish players?
Yeah, every Polish players.
I'll try and channel my, channel my inner Polish.
It's gonna be hard one.
So, see, that says Simon, but I know it's not pronounced Simon.
Yeah, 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 yeah.
So, Simon, um, Cadiz, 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 Cadiotz, Kadiotska,
Szymon Kądziołka.
Kinjoka.
Okay, and right now it's the hardest uh, option.
Okay.
You know, maybe the name is not too hard, but the surname gonna break your tongue, I think so.
So, Bar Bartosz, Spieczka.
Bartosz Śpiączka.
Oh, close, really close.
For me, you are a legend. Thank, you so much.
Thank you. Thank you very much.
Take care.
You'll never walk alone.
For sure.
Subscribe, go for it.
Takie tutaj śpiewy przed meczykiem. Tutaj Champions Wall, który będę pokazywał zawsze, po prostu robi mega wrażenie. Mówi sam za siebie. Nice to meet you girls um, in these beautiful circumstances. Start from this club.
Puszcza?
Yes, yes.
Niepotomish.
Mm-mm. But Puszcza is very good, but the second uh, name is Niepołomice, but I'm proud of you.
Close.
Uh, right now, uh, the task for you, the player, it's the hardest one for me, I think so.
This is you.
It's a player for, uh, which plays for the club Górnik Łęczna. Just do it.
Bartosz.
Perfect.
Biaszka.
You are very good in this case, really. Bartosz Śpiączka, amazing.
Good, that's pretty good.
And the last one for...
Yeah.
Oh, okay, okay. Okay, and uh, wait a moment. The last player. Do it on your own.
Szymon Kacioska.
Szymon Kądziołka, but I'm really grateful.
Pretty good.
Yeah, you are legends. Thank you so much. Thank you. Nice to meet you. Wbijamy, dwa wywiady z trzech, które planowaliśmy, już zrobiliśmy. E, jeszcze jeden zrobię na stadionie. Wydaje mi się, że dziewczynom poszło naprawdę znakomicie. Jake też sobie poradził spoko, ale dziewczyny naprawdę szły jak burza. E, no bo polski nie jest łatwym językiem dla obcokrajowców. A teraz do Ciebie mam pytanie, jaki dziś będzie wynik?
Moja predykcja przy trochę zmniejszonej obronie Bournemouth trzy zero.
Powiem Ci szczerze, że chciałem powiedzieć to samo i z takim nastawieniem wjeżdżamy na pierwszy mecz sezonu ukochanej drużyny. Wchodzimy na stadion.
Away from the start of the game. Please.
Premier League is back! Wow! Jestem bardzo wdzięczny kolejny raz. Oh, the sky and the sweet song of the love. Oh, come the wind, walk on the wind, for your sweet behalf. Alone.
Walk on, walk on in your heart, and you never walk alone. You never walk alone. Walk on, walk on your heart, and you never walk alone. You never walk alone. This is how we do it! Dzisiaj nie nagrywam meczu, dzisiaj kibicuję. Odkąd założyłem kanał, cały czas nagrywam. Słyszymy się po meczu, kocham was. Ale mnie kurwa niosło dzisiaj, serio. O, dzięki jeszcze raz, słyszymy się po meczu, naprawdę uwierzcie mi, ja też muszę mieć kurwa moment dla siebie. Jest! Jeden zero! Wow! Generalnie teraz robimy chwilową pauzę, jeśli chodzi o mecz, bo tak jak wcześniej wspominałem, miałem go nie nagrywać, ale było tyle rzeczy do nagrania, że wrzucam to i ogólnie to tak. Olek nie wszedł na mecz z dziwnych przyczyn technicznych, także ja byłem na nim sam. Mega mu współczuję ogólnie, że nie wszedł na ten mecz i oglądał go w pubie. No, ale też na szczęście, pomimo tego, że mi padła bateria, na meczu był Konop i sprawdzajcie, co się działo do końca tego meczu, a uwierzcie mi, działo się sporo. I wow. Ja miałem też taki jeden telefon przy sobie, którym to nagrałem, ale mm, też z różnych dziwnych względów będę miał te materiały dopiero we wtorek albo w środę, a że śpieszyliśmy się z puszczeniem tego vloga, no to e, wrzucam to, co zrelacjonował Konop. Ogólnie powiem tak, to był najlepszy mecz pod kątem emocji w moim życiu. Nie wiem dlaczego, byłem na lepszych meczach pod kątem może jakiegoś tam poziomu i w ogóle em, różnych tego typu rzeczy. Aczkolwiek ten mecz sprawił, że ja po prostu przez dziewięćdziesiąt minut leciałem tak na tych trybunach, był taki doping na Anfield, że to po prostu był szok. Jezu, to The Kop tak latało, ja siedziałem na The Kop przy tej legendarnej trybunie. Zapraszam do dalszej relacji i dzięki Konop za wszystko. Pozdro.
dwa zero, Cody Gakpo! Liverpool, Liverpool, Le. Niestety bramka kontaktowa dla Bournemouth.
Ładny kąt.
Tak, bardzo ładna kontra. Chyba Semenyo strzelił. Jeśli się nie mylę, to Semenyo strzelił. Kurczę, szkoda, bo gramy naprawdę fajnie, a tracimy gola. No cóż, trzeba strzelić trzecią. osiemdziesiąta druga minuta do końca. Mam nadzieję, że coś tutaj strzelimy i wygramy, bo przepuścić u siebie dwa zero z Bournemouth. No nie wiem, stary, ale... No!
To teraz ode mnie. Moi drodzy, to był naprawdę szalony mecz. Uważam, że mówię to z pełnym przekonaniem. Emocjonalnie to był najlepszy mecz w moim życiu. dziewięćdziesiąt minut niesamowitego dopingu. Stadion po prostu drżał. E, You'll Never Walk Alone cały, cały zalany łzami. Do tego kwestie związane z tym, że było dwa zero, potem Bournemouth wyrównało dwa dwa, nikt się tego nie spodziewał. I potem ten kurde nasz kochany Federico Chiesa, który dostał tak mało szans, trzepnął z tego woleja. Potem Salah, który płakał ze względu na to, że po prostu no nie ma z nami już Diogo Joty. O Jezu, e, ruszyła nam ta Premier League, kochani, ruszyła z przytupem i naprawdę, naprawdę cieszmy się, że mamy tą ligę, bo to jest po prostu coś, co dla fanów futbolu jest takim clue i podsumowaniem tego, czym jest piła i za to ją kochamy. Także naprawdę to było coś niesamowitego. A w takich okolicznościach żegnamy się z Liverpoolem i dziękuję wam za ten odcinek. E, kochani, e, tym razem kierunek Birmingham. E, startujemy i widzimy się już na Villa Park.